Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinku, odcinka z Medievala. Dobra, dzisiaj, tak jak mówiłem, w planach jest budowa owczarni i budowa domu, gdzie będą mieszkać ludzie, którzy będą się tymi owcami zajmować. Także wybieramy sobie tutaj dwa budyneczki owczarni oczywiście. Będą dwa. Tak jak mówiłem, także postawimy sobie dwa budyneczki. Jeden będzie tutaj. O kurde, nie mam kamienia, ale jaja. Dobra. Drugi będzie tutaj. Ok. Idziemy po kamień. Mam nadzieję, że jest. O, moja habeta stanęła na środku. Dobrze, dała się przejść. Kamień poproszę. Mamy, kurde, kamienia, kamienia. Dobra, czy jeszcze coś potrzeba nam? Deski mamy? Mamy. Kłody mamy, patyki mamy, dobra. Można działać. Nie wziąłem zaprawy, ani wapna chyba. No ale dobra. Nie wiem, czy tej zaprawy mi nie braknie. Co tam się dzieje? Powinno starczyć, albo... Albo i nie. Zaprawy chyba nie robią, dlatego będę musiał sam sobie zrobić. Ale oczywiście jak będę miał składniki jeszcze. No nie starczy, nie ma bata. Brakło na trzy ściany. I tutaj im postawimy dom naprzeciwko.
Bo tu jest pusty teren taki, to akurat będą mieli domek tutaj dla tych, tych. Tu odgrodzimy, a tu będzie stał młyn. Młyn będzie stał. Możesz to tak zrobić? O, dziękuję. Nie wiem, co daje ten dach drewnianych dachówek. Nie, co ty robisz, gościu? No to zrobimy, kupimy zwierzęta i można zmieniać na kolejną porę roku oczywiście. Nie tutaj, tutaj. Dobra, i to możemy budować. Dobra, wapno mam? Mam, wapno mam. To możemy od razu ocieplić ten dom. No i teraz tylko potrzeba ludzi pełno. I tutaj ogrodzenie. Yy, daj mi to, buduj.
The best ones are
Dobra, i tutaj bramkę zrobimy. Nie wiem, czy ten płot tutaj ogarnie się. No dobra, jakoś dało radę. Trochę krzywo, ale zawsze jest.
Dobra. Tutaj by pasowało ogrodzenie zrobić do tych skał jakoś. No ale to później. Dobra, na razie wystarczy. Teraz zrobimy płot, tylko ten... Z czego to był? Nie z desek, tylko z kłód chyba. To było to? Chyba tak. Myślę, że dotąd im wystarczy taki wybieg. Albo damy im do końca tego murku, niech mają. A tu będzie młynarz. No i dobra. Nie wiem, czy mam zaprawę, ale raczej wątpię, żebym miał w magazynie zaprawę. Bym od razu to ocieplił, żeby później nie zapomnieć. Nie ma zaprawy w ogóle. No ale wapień mogę wziąć. To trzeba lecieć. Później zrobię tą zaprawę. Im tu ogarnę to. A my jedziemy po zwierzęta, tylko gdzie to kupić te owce? Czy tu mogę się kogoś zapytać? Może będą wiedzieć. Gdzie jest jakiś gościu? Halo, ktoś tu żyje? Tam jest jakaś Inga.
Oh, it's you again.
Gdzie mogę znaleźć zwierzęta hodowlane, kobieto, owce? Gdzie? W Ostoi, okej.
Good luck.
Ostoja, czyli tutaj. No to lecimy. Na kuniu pojedziemy. Zrobimy sobie większą przejażdżkę. Mam nadzieję, że ten kuń dożyje tego, tej przejażdżki. Końca tej przejażdżki. O, odblokowano stodoła. Poziom trzeci. Poczekaj, ustawię sobie tylko punkt podróży. Zobaczymy, jak się... Łoż, kurde, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym ja na tym jechał. No wszystkie drzewa nasze.
Wio!
No wio, wio, jedziemy. Pojedziemy se trasą może, będzie bezpieczniej. Kurde. A może trochę skrócimy? O kurde, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Halt! Here!
Po polsku mówi wio, ale zatrzymaj się, to mówi hold. Okej. Tu coś jest, jakiś obóz. Chwila przerwy. Nie wiem, po co to zbieram, ale... Ale zbieram, co? Nasiona. Kamienna siekiera, proszę bardzo. Jak dają za darmo, to się bierze, no. Nieważne, czy kamienne, czy nie kamienne. Dobra, wszystko. Możemy cisnąć dalej. Dawaj, skacz tutaj ładnie. Już się zmęczył, nie?
Onward!
O kurde, tu jest woda. Kuń potrafi przez wodę? Czy się utopi? Nie, no ciśnie, kurde. Dobra, odpocznij sobie trochę.
Hold it.
Hold it. Szkoda, że to siadanie nie jest na klik, tylko trzeba trzymać. Dobra, tu same dupki siedzą. Gdzie ja te owce znajdę? Tam chyba będą.
The right man in the wrong place can make.
Tylko ludzi nie mam do tego na razie. Kurde, nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby to... Tu są kozy. A gdzie owce? Ja się pytam, gdzie są łowce. Tu są łowce, dobra. Och, ale tych łowiec jest. Samica, samiec. Samica, samica, samiec. No dobra, no to bierzemy wszystko, co jest. Najpierw samca do jednej, drugiego samca do drugiej. A teraz dziewczynki. Jedna dziewczynka, druga dziewczynka, jedna, druga. No i jeszcze tu są jakieś, no to po jeszcze jednej. Te małe nie wiem, czy brać, czy nie brać. Ile ich jest? Cztery. Bierzemy, jak są małe. Po dwa. Tylko czy to sam... A jak nie, to samiec. To nie, nie chcę. Kurde. A to zresztą bez różnicy jest, bo one mleka nie dają ani nic. No to niech będzie.
One mają dawać tylko wełnę. No i gites. Coś tam się w wiosce zaczęło dziać niedobrego. A, hodowla zwierząt, no tak, nie mają. A nie, dają mleko. Łocie panie. No ale my nie chcemy mleka. My tutaj na wełnę tylko nastawiamy wszystko. Krowy są od mleka. A kus też nie mam, kurde. No ale dobra. Może jak starczy nam budynków, to później zrobię jeszcze koziarnię i tą oślarnię, ale zobaczymy. Dobra, gdzie ten mój koń teraz? Jak tu trafić z powrotem? Gdzieś tam był. Widać tą habetę gdzieś moją? A tu stoi, dobra. A z koniem można jeździć szybką podróżą, czy nie można?
My parents
Zaraz to zobaczę.
It's easy to talk. I just don't like the conversations about the weather.
Gdzie ten kurde gamoń? Tu jest. Słuchaj, na koniu chciałem jechać. Da radę? Z koniem?
How are you?
Zobaczymy. Z koniem, kurde!
Let's go.
Zarąbiście, no to elegancko. Bo ja teraz z wioski to mam moment do domu, no także jedziemy robić paszę, zawieźć paszę i ten, i zaprawę muszę zrobić, także zarąbiście, jak kunia na furmankę zapakował, no to jest dobrze. O, było drzewo.
Stodołę możemy ulepszyć sobie do trzeciego poziomu. Dobra. Wysiadaj. X. Teraz tak, co nam potrzebne jest do zaprawy? Zaprawa. Mogę tu zrobić sobie, tak? Glina i słoma. No to rób. Ale tylko dziewięćdziesiąt dwa? A słomy nie mam może przy sobie tyle. Nie wiem, o co chodzi. Ile mam gliny? Gliny mam dziewięćset dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dwa. To dziesięć chyba bierze, tak? Gliny, gliny. Tu gliny to miałem dużo. To bierzemy tutaj jeszcze te trzy tysiące. Tylko nie wiem, czy słomy mamy jeszcze tyle. Mamy dużo.
Is bread so expensive? Because of the taxes or what?
Nie wiem, czy zdążę to ogarnąć, bo chciałbym zakończyć już tą porę roku. No ale zwierzęta muszę nakarmić jeszcze. Dobra, czterysta, dawaj. Dobra, jeszcze paszę dla zwierząt i idę nakarmić te owce. Żeby mi... One nie zdechną, no ale nie będą dawać wełny, zanim, zanim nie będą nakarmione, także pasza dla zwierząt. Nie wiem, ile tam potrzeba, wezmę sto pięćdziesiąt. Ciśniemy tam. Mogłem w sumie na tym kuniu szybciej by było. Śpią owieczki? Śpią. Gdzie tu jest paśnik? Wypełnij. Kurde, to aż sto trzy zabrało? No bez jaj. Nie, tu pięćdziesiąt trzy i sto procent. To ja nie wiem, o co chodzi.
Dobra, zarządzanie. Czy te pola ogarnięte są, żebym ja później nie musiał czekać? Chyba są ogarnięte wszystkie. Dobra, to zmieniamy epokę, raczej epokę. <laughs> Zmieniamy porę roku. Czemu tu jest dom niezbudowany? Gdzie jest łóżko? Proszę mi tu łóżko postawić. Mamy jesień! O kurde. Jakieś zadanie nie ukończyłem. Małe co nieco. A to chyba temu naszemu miód lawendowy. Tutaj też mam coś nieukończone. Jakiś duży kosz. Króliki. A dobra, no to to są to, co wziąłem. Zapomniałem o tych zadaniach, <laughs> ale jaja. No trudno się mówi. Ale to nie są fabularne, to poboczne to. To trudno się mówi. No, no trudno, nie zapomniałem o tych zadaniach. Dobra, teraz będą mi wszystkie wy-, wyskakiwać. Du, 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 du.
The saddle and hooves in winter. I must make sure it's done before winter.
Jeszcze coś? No, tak myślałem. Dobra. A zadań mamy w tym roku, raczej w tej porze roku tylko w Ostoi jedno. U nas mamy dwa i tylko to. Nie, w Piasto-, a w Piastowie to są te zwykłe. No dobra. Ale najpierw co ja miałem zrobić? Jedzenia dałem, paszę zrobiłem, miałem tam ocieplić to jeszcze do końca.
I should better warm myself up.
Teraz ci zimno jest. Ja pierniczę, chłopie, zdecyduj się w końcu. Masz, załóż sobie w kaptur. Rękawice sobie już można nawet założyć. Idę to ocieplić, do, raczej ocieplić do końca, bo zapomnę później.
I stodołę możemy ulepszyć. Obydwie. Na koniec jeszcze. Także to zrobimy. Ulepszymy jeszcze dwie stodoły. Skoro się odblokowały, to niepotrzebnie to ocieplałem, bo żem kurde zapomniał, że to nie trzeci poziom jeszcze jest. Straciłem tylko zaprawę, no ale trudno. Trudno się mówi. O ja, jeszcze się młotek zepsuł, no bez jaj. Dobra, zrób sobie drewniany młotek, nie będę teraz leciał. Dobra, ocieplamy. Tutaj wapień już pójdzie, także zaprawa się nie zmarnuje. No i pięknie.
Anybody want to play truant? No one?
Nikt. Niestety nikt. Siema.
Maybe I should just leave it all and become a bandit?
Może powinieneś zostać bandytą, no. Wtedy mógłbym cię zabić. Ta jest też ocieplona, kurde. Dobra, przerwijcie pracę na chwilę, bo tutaj budowa trwa. Czego tu stękasz? Za daleko nie odchodź, bo to szybko pójdzie. To nie pauza. Nie koniec dnia. Do roboty z powrotem.
All right, then keep your secrets.
Keep your secrets. Tak jest. Dobra. Kończymy. Porobione, plan minimum zrobiony. Ludzi jeszcze trzeba przyjąć, także w następnym odcinku kupę ludzi potrzeba, jak najwięcej do wszystkich rodzajów. Znaczy do kopalni, na pola, tam do tych domków, do, do tego bydła, owieczek raczej i ten. I zobaczymy, może jeszcze zostanie, to się do kuchni da. Niech już tam coś działają. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.